Dzień dobry, zapraszam na opening Pikachu V MAX Special Collection Boxa. Co znajdziemy w tym produkcie? pięć boosterów, Crown Zenith, dwie promeczki, kartę Jumbo i kod. Zapraszam do otwierania, a w trakcie, gdy będę ja rozlakowywał tego boksa, chciałbym bardzo serdecznie podziękować sklepowi PokeMarket, od którego otrzymałem tego boksa. Zapraszam do obczajenia pierwszego linku w opisie, w którym to będziecie mogli znaleźć link do PokeMarketu, gdzie można nabyć właśnie taki box z Pikachu V i V Maxem oraz dużym Pikachu V Maxem, nie mieszczącym się w kadrze jak Grzegorz Krychowiak na następne eliminacje do Mistrzostw Europy. Z pięcioma boosterami. I lećmy, lećmy z tematem. Jeśli chodzi o promki, prezentują się one następująco. Pikachu V i Pikachu V Max. Ładne. Ja zawsze lubiłem Pikachu, to jest jeden z moich ulubionych Pokemonów. Wiem, jestem nudny, ale, ale taka jest prawda. Jakoś zawsze towarzyszył Ashowi i mi w sumie przez całą karierę. Karta Jumbo boczkiem pokażę. Trochę się pomła, ale to nic. Tak się prezentuje karta Jumbo Bambo. Kod na tego boksa. No i boostery. Crown Zenith. Crown Zenith jako kolekcjonerski dodatek jest giga mocny. I liczę znowu na fajne trafy. Bo kilka drogich kart, kilka tańszych, ale bardzo ładnych kart. I generalnie dużo, dużo można dropić z setu Crown Zenith, bo dropi ten set również na rewersie w postaci Galar Gallery Card. I czy tu się taka trafi? Nie. Bellossom Reverse i Luxray nieholograficzny. Pierwsze koty za płoty zatem. Przejdźmy do drugiego boosteru. W zasadzie ja przejdę, a wy, wy obserwujcie. Wy obserwujcie, co tu się wydarzy w tym drugim boosterze. Zapraszam Was do zostawiania komentarzy. Co sądzicie o secie Crown Zenith? Jak Wam się podoba? Jakie były Wasze najlepsze dropy? Znowu nie. I znowu nie. No dobra. Nic się nie trafiło. Na co ja liczę najbardziej z tego setu? Hmm.
W tym momencie no chyba jakąś ładną kartę z Galar Gallery, z Galarian Gallery, jakkolwiek się to nazywa. Ładna karta z tego, z tego poddodatku tak naprawdę i będę szczęśliwy. Ultra Ball, na przykład Friends in, in Sinnoh. O, to jest jedna z tych kart, którą chciałbym trafić. Zacian na ten moment i Enamorus, nieholograficzny. Czyżby się okazało, że wylosowałem w puzzlach najtrud- najgorszy box z dodatku Crown Zenith, jaki, jaki miał, mógłbym trafić, ale skoro ja miałem najgorszy, to wy będziecie mieli lepsze. To jest prosta logika. Ten najgorszy już został zabrany. Bidoof! No jednak, jednak coś i mi się trafi. Galarian Gallery Bidoof i Raihan Holo. Spójrzcie na tę ka- tę kartę. Te karty szczególnie mi się podobają. Właśnie ten autograf robi super efekt. Kart trenerów na holce z autografem w tym secie. Może nie są jakieś szczególnie cenne, ale robią, robią fajne wrażenie. Ja tak naprawdę nie wiem, czy to jest ich autograf, ale tak będę twierdził, że to jest autograf Raihana, który Raihan zostawił mi na mojej karcie. Dodatkowo giga grywalny trener. Podoba mi się. Tak mogę, tak mogę otwierać boostery. Ostatni
Ostatni. Mm-mm. Ostatni.
na dziś. I być może tutaj też trafi się coś dobrego. cztery za dwie. Baltoy, Meowth, Retrieval, Shinx, Larvesta, Energia, Rescue Carrier, Lairon, Frenzy Sinnoh i Enamorus. No, szkoda. Dobór. Nieholograficzny. No to jakby mogło być, mogło być lepiej. Zdecydowanie miało potencjał do bycia lepiej. Lepiej nie jest, ale mam świetne promki. Jest ten Pikachu, jest Pikachu V MAX, Bidoof i Raihan z dropów na dzisiaj. No tak jak mówię, skoro ja miałem słabe, to wy będziecie mieli dobre. Tak to działa. Gdzieś muszą być te karty w końcu. Zapraszam was do pozostałych openingów, które widzicie teraz w karcie. Z Crown Zenith, nie z Crown Zenith i widzimy się na następnym filmie. Dzięki bardzo, strzała!